Witam wszystkich. Mamy dzisiaj siódmego kwietnia. Tradycyjnie wybrałem się po pracy w teren. Chodziłem tutaj w styczniu za łosiami, ale nic nie trafiłem. Dziś się wybrałem tutaj po tych paru miesiącach. I idąc tu tak, cisnąłem w te świery, żeby sprawdzić. Spojrzałem w prawo i dostrzegłem zeszłoroczną tyczkę. Pod brzózką leży. A tędy przechodziłem w styczniu i jej nie widziałem. No tylko, że wtedy trochę śniegu leżało. Dlatego też mogłem jej nie zauważyć. Ale jakaś nawet w miarę fajna tyczka leży. Kurczę. Ha. Nos nie zawodzi. Koło głównej trasy ściecha tu jest. Taka tyczka ładna sobie leży. No to głóg jest, nie brzuska. No kurczę, nawet cały. Ha. Zeszłoroczny dziesiątaczek. Bardzo mnie to cieszy, że jest cały. Nie obżarty przez myszy, nie obgryziony przez lisy. Kurczę, fajny dziesiątaczek. Ale w tym sezonie to mam szczęście na zeszłoroczne zrzuty. Normalnie szok. To jest trzynasta sztuka podniesiona w tym sezonie. I w tym mam pięć albo sześć świeżych. Pięć chyba świeżych. A reszta to zeszłoroczne tyczki. Normalnie szok. No ale fajny dziesiątaczek. Cieszył mnie bardzo. Dopiero weszłem. Znając szczęście w tym roku, to jak z... zaraz po wejściu coś podniosę, to już później nic nie znajdę. No ale nic. Teren trzeba iść sprawdzić. Także pozdrawiam i do, do zobaczyska.